Elo, elo, 3, 2, 0. Jesteśmy w następnym filmie na tym kanale i dzisiaj będziemy, no, znowu budować na naszej wiosce, na naszym świecie. Będziemy budować... Czemu ja tabliczkę rzuciłem? Będziemy budować kolejny blok dla mojego kolegi, który mi prosił o to. Norberta, z którym się pogodziłem. No. A więc... No, a pierwsze co, to jeszcze... Oj. To jeszcze widz mi podsunął pomysł do naszego sklepu. Więc piszemy jego imię tutaj, na tej tablicy. Odpisz widzu, czy dobrze napisałem. Z dużej. O, L, G, I, E, R, D. Napisz, czy dobrze napisałem. I uwaga. Sklep U. Nie, to było Aksolotla. Zakupy u Aksolotla. Proszę. To jest Olgierd. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Jego nazwę. I tu będą kolejne osoby. Jak to się zapełni, to jakoś powiększymy. Jak już będzie za dużo, to po prostu będą tylko takie ważniejsze osoby. No dobra, bierzemy tą tabliczkę, bierzemy i idziemy podpisać ten sklep, a później wrócimy do wieżowca. Tu jest nasz sklepik. Nie, napiszcie, czy oglądaliście filmik z sklepu, jak budowałem. No, dobra. No to ja się tutaj nie bawię, tylko Dobra, tak będzie się nazywać ten sklep. To od widza ten pomysł. Zakupy u Axolotla. To chyba tak było. Nie wiem, może źle napisałem, możecie mnie poprawić. Tu teraz zróbmy ten napis. I z czego by teraz najbardziej pasowało? Nie wiem. Róbmy z tego. Nie tak. Trochę mniejsze. Co ja robię? Dobra. Nie chcę tutaj dużo filmu stracić. To teraz to by było. Jak się Z robiło? Czekajcie chwilę. Dobra, już wiem. Przypomniało mi się. No nie wiem, jak to powinno wyglądać, moi drodzy. To jak z nimi nie wygląda. Dobra. Dajmy u aksolota. Bez zakupy. A nie tak.
Jest U, teraz A by się przydało. No, jest A małe. Dobra, jest. Napiszcie, jak mi to wyszło. No lepiej to wygląda niż wyglądało. To bardziej by w sumie pasowało, jakby wyżej było, nie wiem. Sprawdźmy, jakby to tak wyglądało, jakby wyżej było. No, chyba lepiej. W sumie. Nie no, tak było lepiej. Napiszcie, czy tak lepiej, czy małe zostawić później. A my już lećmy na przeznaczenia tego filmu, bo już parę minut tu spędziliśmy. No. Teraz parę minut, teraz parę sekund, żeby tu wlecieć. I musimy być... O... Tujemy. Jesteśmy na szczycie wieżowca. No i tu już jest specjalne miejsce, jakbyście nie widzieli. I tu miał być wieżowiec zawsze, który dzisiaj właśnie zrobimy. Bo zawsze nie wiedziałem, dla kogo ten wieżowiec. Teraz wiem. Oj. Pierw to by się oświetlić przydało, wiem. Więc oświetlmy, moi kochani. Nie wiem, czy dobrze oświetlimy. No, chyba jest koza. Jeszcze tu na dole poustawiamy zaraz jakieś pochodnie. Dobra. Będziecie mieli przyspieszone tempo, a ja robię podłogę.
Dobra, koniec tego. Trochę to mi leciało, ale podłoga... A czemu ja spadam? Prawie na samą ziemię spadłem. Bo to z dwóch stron ma być? Balkon? A, prawda, balkon na tył zrobiłem. To zróbmy, żeby był z dwóch stron. Tu. Dwa zielone. Tak, tu będzie. O, tu. Nie wiem, czy to nawet nierówno jest. No dobra. Zróbmy jak jest. Dobra. No, teraz jest też jeszcze jeden otwór. Z dwóch stron już. No. A więc teraz oświetlmy tutaj. I zróbmy mojemu koledze. Czemu na zielono? Właśnie miałem odpowiedzieć. To tylko jest dlatego, bo mojego kolegi ulubionym kolorem jest zielony. I zróbmy. Hop. Zróbmy, jak to by wyglądało. I ty, spoko tak wygląda. Sam taki fajny pomysł wymyśliłem. Fajny. W sumie nie, czekajcie. Jak mam takie coś zrobić, to by tu miało, to musiałoby to być. Kurde, tutaj dałem. Dobra, z tym nie wygląda dobrze. No dobra. Jak już mamy to, to zróbmy moją szafkę. W końcu się, znaczy ja taką właśnie od tego kolegi wiem, jak ją się buduje, ale zróbmy ją. Ale już ja bardzo dobrze ją umiem budować. Dobra. Ja robię sobie trapdory. Co mi się wydaje, to bardzo, bardzo fajny sposób na budowanie półkowej szafki. Najlepszy jaki jest. Ze sposobów. O nie.
Dobra, jest. Musicie powiedzieć, że to na razie tak sobie wygląda. Też tak powiem. Ale zobaczycie, jak będzie efekt końcowy wyglądał. Kozacko. Proszę. Jest chyba kosa, nie? Poczekajcie chwilę. To powinno być tu. Teraz, o, teraz będzie lepiej. Teraz jest chyba lepiej. Dobra. No i teraz możecie sobie na takiej szafce wziąć, powiesić na przykład głowę czarnego szkieleta. No. A na dole na przykład kwiatek. No czemu? Dobra, jest doniczka. Na przykład ja bym chciał, nie wiem, kaktusa. No, jest kosa. Dobra. Weźmy specjalnie na niego zielony kolor szyb. Tymek i wszyscy już ma, i mój drugi, czyli mój drugi kolega ma już hotel. Znaczy zrobiony właśnie z Norberta, bo to był Norberta kiedyś. No, i zróbmy tutaj mu takie okno na świat. Jeszcze wyżej. No, jest kosa. Dobra. Róbmy jakieś szafeczki. Żeby miał. Nie no, żartuję, to mi się nagrywało. Ara, ma tu szafkę. Albo nie, biurko mu zróbmy. Zróbmy mu biurko. Ma biurko. A końcu oczywiście ocenkę walnijcie dla filmu. Gdzie jest to? Dobra. Tą półpłytkę wziąłem. Taką sobie. I najlepszą wziąć. Wiem, że tu trochę spędzam czasu. Teraz będzie dobra, dobra. Bierzemy tak. I tutaj. Tak. Tutaj tak.
I tak. Weźmy sobie to znowu. Dobra. Teraz. Teraz jeszcze. Open klawiaturę mu. Myszkę. O ja. Myszka, klawiaturka. No i co? Tak wygląda efekt finalny. A nie, jeszcze balkon, co z banza mnie. Bym kończył. Nie róbmy dużego. Po co? Zróbmy też, żeby było ładnie. Ładnie też by się na balkon przydało dać. No i jest kozak balkon. No trochę gorszy od mojego, który ma jeszcze ciuchcie wokół jeżdżącą, ale jest też kozak. Na ile to klatek zrobię? Chcę symetryczne zrobić. Dobra. Dobra, widzowie. Zaraz kończymy. Tylko ten balkon skończę. Moi drodzy. O, jeszcze to zmienię. Moi drodzy. Czy może chwilę filmu zrobimy? Nie wiem, jest dobrze. Ale tak sobie pomyślałem, że jeszcze by się tu akwarium walnęło duże. Jak ja mam tu tablicę u góry na moim piętrze, tą z tymi, to mu walnijmy akwarium. Po koleżeńsku. Bo się pogodziliśmy dzisiaj w szkole. Pierwszy dzień szkoły. Trzeba teraz uczcić. Uczcić trzeba to. Trzeba to super uczcić. Niech ma. Chłop niech się cieszy. Bo czemu miałby się nie cieszyć?
Proszę. Proszę. No. Teraz piasek tu mu zróbmy. Nie no, też pod spodem mam trochę większe akwarium, zobaczcie. Jeszcze wyjście ma przecież. Wiecie, że wyjścia można... Weź, zróbmy tu wyjście, tu nie trzeba. Tutaj tabliczki się przyda. Chodźmy do mnie. Wyleje się woda, ale trudno. Potrzebuję tabliczek. Nie chce mi się szukać, to chodźmy tu. Weźmy sobie tabliczkę. Moi kochani. No. A, jeszcze tego balkonu nie oświetliłem z tej strony. Szczerze mówiąc, to z tej strony też jest dobry widok. Tu jest ta wioska, co kiedyś robiliśmy. O, ja. To trzeba tu zatkać. Dobra, jest pięknie. Kozak. Wysycha. Chatka. Mamy już wejście do windy. No i zobaczcie, jak ja mam to porządne akwarium. Gdzie tu jest wyjście od mojego? No. To jest moje akwarium. No duże. Musicie przyznać, duże. No, a? I tu mu zróbmy jeszcze jedno. Woda by się przydała. Teraz rybki by się przydały. Taka. A czemu jeszcze raz tą samą wziąłem? I takie. I rozdynkę. Każdego rodzaju po jednym. Poza aksolotlem. A budujemy. Co tu ta ryba stoi? No czemu ta ryba tu stoi? Ja mogę tu postawić bloku. Idź. Idź, rozdynko, jest, dobra. Widzenia. No, ma akwarium, niech.
Kozacko. Mi się podoba. Co jest mu jeszcze więcej potrzebne? A mi jest potrzebna sub i łapka w górę. Nie jest obowiązkowo, ale bardzo proszę, bo pocieszy mnie to, ulepsza nastrój. Ocenkę też możecie walnąć. Możecie też dać łapkę, ocenkę dla mieszkania nowego, które dzisiaj zbudowaliśmy. Więc pa pa!